Swarzędz to miasto w województwie wielkopolskim, w powiecie poznańskim. Jest siedzibą gminy miejsko-wiejskiej położonym nad jeziorem Swarzędzkim, około dziesięć kilometrów od centrum Poznania. Liczy około trzydziestu tysięcy mieszkańców. Pierwsze wzmianki pisane pojawiły się w roku tysiąc trzysta sześćdziesiątym szóstym o wsi Swarancz należącej do rodziny Górków herbu Łodzia. W wyniku reformy systemu oświaty w dwa tysiące siedemnastym roku na terenie miasta Swarzędza funkcjonuje sześć szkół podstawowych, jedno samodzielne liceum oraz dwa zespoły szkół ponadpodstawowych. Na terenie miasta jest skansen i Muzeum Pszczelarstwa imieniem profesora Ryszarda Kosteckiego oraz Swarzędzkie Centrum Historii Sztuki. W Swarzędzu znajduje się kilka boisk przeznaczonych do gry w piłkę nożną, koszykówkę i kryty basen. Od początku istnienia Swarzędza, który prawa miejskie uzyskał w tysiąc sześćset trzydziestym ósmym roku, rozwijało się tu rzemiosło, a miasto przez pewien czas było znaczącym ośrodkiem włókienniczym. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku rozpoczęła się dobra koniunktura swarzędzkich stolarzy. Prawdziwą rewolucją w tej branży było wprowadzenie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku mechanicznej obróbki drewna. Początkowo produkowano głównie na rynki lokalne. Z czasem meble ze Swarzędza zaczęły trafiać do salonów w Polsce i w Niemczech. Wraz z sukcesami zwiększyła się liczba stolarzy. W pierwszym dziesięcioleciu dwudziestego wieku w Swarzędzu funkcjonowało trzydzieści warsztatów, a po odzyskaniu niepodległości działało już siedemdziesięciu mistrzów. A oprócz tradycyjnych warsztatów powstawały też większe zakłady. O popularności mebli produkowanych przez miejscowych stolarzy świadczy zaproszenie na wystawę światową w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Co ciekawe, producenci zobowiązani byli jedynie finansować koszt wysił-, wysyłki mebli do portu w Gdyni.
Na terenie miasta funkcjonuje Swarzędzki Szlak Meblowy, basen i lodowisko. Nowa Wieś to aktualnie nowoczesna dzielnica Swarzędza. Przeżyła swój olbrzymi rozwój w poprzednim wieku. Powstało wiele domów jednorodzinnych oraz duże nowoczesne osiedla mieszkaniowe Raczyńskiego, Mielżyńskiego, Działyńskiego i Cegielskiego. Nowa Wieś to bardzo sympatyczne osiedla z niską zabudową bloków, z dużą ilością zieleni. Zamieszkuje tu wiele rodzin z dziećmi. Świetna komunikacja Swarzędza i Nowej Wsi z Poznaniem stanowi dobrą lokalizację i atmosferę do zamieszkania. Sąsiednia wieś Zalasewo przeżywa aktualnie swoisty renesans, zapełniając się nowoczesnymi budynkami mieszkalnymi oraz handlowo-usługowymi. Powstaje tu nowy, nowa szkoła i przedszkola, galerie handlowo-usługowe. Na terenie Zalasewa znajduje się również sześć osiedli: Leśne, Sarmackie, Ułańskie, Wielkopolskie, Wiktoriańskie i Władysława Zamoyskiego. Liczba mieszkańców Zalasewa od dwa tysiące piętnastego roku podwoiła się i w roku dwudziestym pierwszym wynosiła sześć tysięcy siedemset osób. Od dwa tysiące ósmego istnieje drużyna piłkarska Antares Zalasewo, grająca na szczeblu B klasy. Na terenie miejscowości zlokalizowane jest boisko, a przy szkole podstawowej i gimnazjum zlokalizowane są hale sportowe i boiska wielofunkcyjne. W mieście i gminie istnieje kilka tysięcy podmiotów gospodarczych, w tym kilkadziesiąt z kapitałem zagranicznym. Swoje zakłady ulokowały tutaj takie firmy jak Volkswagen, Clip Logistic, Mercedes-Benz i wiele innych. Nowe firmy zapewniają miejsca pracy dla mieszkańców. Istnieje również wiele średnich i małych przedsiębiorstw, w tym tradycyjnych dla Swarzędza branżach stolarskiej i tapicerskiej.